Mam na imię Sylwia i jestem account managerem dla biznesów Orange Polska. Na co dzień doradzam, dopasowuję i sprzedaję rozwiązania telekomunikacyjne dla firm, którym zależy na niezawodnej komunikacji i produktywności. W portfolio mam usługi internetowe, mobilne i zaawansowane usługi ICT. Dużo podróżuję, a moja praca polega na budowaniu relacji i wzajemnego zaufania. Słowo, które najlepiej oddaje moją rolę, to elastyczność. Dotyczy to zarówno czasu pracy, jak i rozwiązań, które oferuję. Mam oczywiście cele sprzedażowe, ale samodzielnie dobieram sposób ich realizacji. Specjalizuję się w małych i średnich firmach, a mój dzień to głównie spotkania z właścicielami tych firm, którym pomagam w cyfrowej transformacji. Efektem mojej pracy jest silna pozycja Orange na lokalnym rynku B2B i stale rosnący biznes moich klientów.